Konsultacje dobiegły końca, skończyły się w trzecim tygodniu grudnia, w tym ostatnim tygodniu przedświątecznym. Wnioski są jednoznaczne. Wszyscy uczestnicy popierają pomysł budowy w tym miejscu muzeum instytucji publicznej poświęconej designowi, architekturze i Krakowowi, temu, który współtworzy to miejsce, czyli mowa jest o, o najbliższym otoczeniu, o partycypacyjnych projektach. Mamy wielką satysfakcję, że udało się potwierdzić to, że ten projekt, który muzeum nasze promuje, jest wciąż aktualny i bardzo dobrze odbierany przez uczestników, uczestniczki konsultacji. Bardzo dużo osób brało udział w różnym wieku, z różnych grup społecznych, z różnych też środowisk i myślę, że to było też bardzo ważne, że właśnie tak szeroka recepcja tej konsultacji nastąpiła. Architektonicznych modyfikacji nie zakładamy, natomiast pojawiło się w czasie konsultacji wiele nowych funkcjonalności, które można wpisać, zwłaszcza w przestrzeń parterową, która jest zresztą dostosowana do takich elastycznych projektów. To jest bardzo ważne, w tym budynku jest także przestrzeń partycypacyjna, to znaczy on będzie miał również miejsce, aby integrować się czy kontaktować ze współczesnym środowiskiem artystycznym działającym w Krakowie i w Polsce, głównie designerskim, architektonicznym, ale też innym. Będą również projekty edukacyjne dla mieszkańców, możliwości na przykład pracy z projektantami, rzemieślnikami w tym budynku. No, wiele rzeczy, wiele funkcjonalności poza stałymi wystawami, wystawami czasowymi.